Ej, dziewczyny, co jest Aurora? A wiecie, że dzisiaj jest to przedstawienie? Właśnie wiem i co z tego? No gówno, Kornelia, tylko musimy na niego iść. Aurora, błagam. Tylko bez takich, okej? Bo inaczej nie będzie się spotykał do końca życia. No dobra, dobra, Kornelia. Dopiero co się tu spotkałyśmy, wiesz? Wiem. Ej, patrzcie. Co? Zaraz chyba idą e, Charlie, Inui, Paula i Cloud. A ciekawe, co one się ubiorą na te przedstawienie, co nie? No oczywiście. Już się nie mogę doczekać tego przedstawienia i jeszcze w dodatku matka Feliny będzie reżyser, re, reżyserką. Co nie, Laura? To, czy, czy to nie aż takie urocze? Oczywiście, Antoni. Widzisz? Będzie... Re, matka Feliny będzie reżyser, re, reżyserką. I gówno mnie to obchodzi, Antonina, zwłaszcza, że będzie miała jakąś kartkę w ręku. No właśnie, no. Nie wiem, co macie dzisiaj zamiar robić, ale jest dziewiętnasta dwanaście. To o której się to przedstawienie zaczyna? Właśnie nie, nie, powie, nie powiedziały dziewczyny. A co? Nic, tylko tak się pytam, Felina. Myślałam, że Lena, że chciałaś powiedzieć, że w ogóle nie będzie tego przedstawienia. Co ty gadasz? Felina, oczywiście, że będzie. Czemu ja miałabym kłamać? A, wiesz, takie życie. Nie, oczywiście. Dobra, nie, nie róbcie z siebie debila, bo naprawdę y, się spóźni na to przedstawienie, prawda, Edyta? Oczywiście, Fiona. No, widzicie? Zwłaszcza, że przedstawienie niedługo się rozpoczyna. A zwłaszcza... Gdzie jest Arletta i Anita? Chyba najprawdopodobniej na przedstawieniu. Znaczy za kurtyną. Znaczy, no, za kurtyną oni są. No. Już się nie mogę doczekać, jak to przedstawienie będzie wyglądało. Zwłaszcza, że te idiotki, co przyjdą, to w ogóle ich nie będzie. Co nie, Sabina? Oczywiście, Nadia. Ja już się nie mogę doczekać tego przedstawienia, Nadia. A, ale to już normalnie ekstra. Co nie, Nadia? Oczywiście, Sabina. No. Już się nie mogę doczekać tego przedstawienia, nie? No, ja też się nie mogę tego doczekać, ale co? Dobra, czekamy teraz na dziewczyny i pójdzie na to przedstawienie, tak? Mhm, zgadzam się z tobą w stu procentach. Ja też. To co my teraz robimy, zanim dziewczyny przyjdą? Właśnie nie wiem, co robimy. Ej, patrzcie, chyba idą. Czyli to oznacza, że idziemy na, no, jednak idziemy na to przedstawienie. No oczywiście, Agata, co mamy nie iść? No przecież idziemy do cholery. No właśnie. Hej, dziewczyny. I co powiecie na te kiecki? Coś, coś, coś ta kiecka wygląda mi bardzo znajomo. Serio, Kornelia? Nie wiedziałam. O Boże, Inui. No przecież jak byliśmy na imprezę kilka dni temu, to miałam to są na tą zieloną, neonową kieckę. Wiesz, o co mi chodzi. No wiem, o co ci chodzi. Ale dobra, a co powiecie na moją?
Czyż nie jest piękna? Oczywiście, że jest piękna. A co? Mieliśmy cię uważać za kretyna, że ten Charlie, że nie jest piękna? Przecież oczywiście, że jest piękna. A co? Pomyślałeś sobie, że ona jest brzydka? Nie, Cornelia, to nie było tak. E, Moja mat-, moja stara e, prosiła mnie, żebym założyła to na sobie. Ja też chyba miałam tą kieckę. Serio, Laura? M- miałaś tą kieckę? No miałam, jak na imprezie szłyśmy. To wtedy jeszcze nie było. A, no zapomniałam. Dobra. To może w takim razie idziemy już na to przedstawienie. Ale zaraz, chwila, moment. Musimy zaczekać na matkę Feliny. Bo w końcu ona jest re- reżyserką. Prawda, Paula? Oczywiście, Klaudia. No. Trzeba zaczekać. No, trzeba zaczekać, zanim przyjdzie. Dokładnie. No i patrzcie, idzie chyba z różową kartką. To znaczy, że będzie jednak to przedstawienie. Dzień dobry. Dzień dobry, pani Chloe. Co tam pani, co tam u, u pani? A, świetnie. Mam nadzieję, że mój mąż będzie na przedstawieniu. A co jak pani mąż nie będzie na przedstawieniu? No jak nie będzie, no to dupa, no to przyjdzie innym razem. Jak, jak w ogóle przyjdzie. A co tu pa-, a co, a co pani ma za kartkę? Co to za gówno? Paula, proszę cię. To nie jest gówno. A co to jest? No to, co widzisz, co mam w ręku, to jest kartka. Kartka. Zapomniałam, proszę pani. A co tam na niej pisze? No se sami się przyjrzyć. To są teksty, które będą wam podpowiadała, jeśli ktoś zapomniał. Uczyliście się tekstu? Ja? Czy my się uczyliśmy tekstu? Co? Nieważne. Ale co, cóż, proszę pani, może w stu procentach yy, może na, znam ten tekst na pamięć? Może. No to przeczytaj, co to, co to pisze. O, ale będzie imba, co Nadia. Zajebiste to przedstawienie będzie. Ale wiesz co, Sabina, ono, to, to przedstawienie jeszcze się nie, nie zaczęło. Właśnie wiem, ale coś, coś mi się wydaje, że matka Feliny przyniosła jakąś kartkę. No bo moja stara przyniosła kartkę. A co, miała nie przynieść? Tylko bez kartki siedzi jak debil? Przecież to trochę prze-, przesada. Nie, Lena? Oczywiście, Felina. No dobra, Charlie, w takim razie przeczytaj, co to pisze na tej kartce. Droga, ym, znaczy, jestem Charlie, piętnastoletnia y, shorthairka, która ciągle jest w naszym mieście. Znaczy, która ciągle jest, ym, no, w naszym mieście. Znaczy, ja ciągle jestem w naszym mieście. Co ja gadam za głupot? Dobra, pani Chloe. Może to, może, a co, a w ogóle co tu tam pisze i te, i to, y, to i T D, że i tak dalej, że dopóki się tego nie, nie nauczysz, znaczy, no wiesz co, jak to I T D oznacza, że musisz też sama powiedzieć tekst, jakiś własny. Serio mogę własny? Ale zajebiście. Ja, ja chyba nie. No, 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 no proszę pani, to, to w ogóle chyba takich tekstów nie było. No jasne, że nie było, Charlie. Ale chociaż możesz spróbować.
A co jak powiem jakiś błąd, mo- mogę jękać się, mam, że jakieś A D H D mam. Co ty gadasz za głupoty, Charlie? Przecież nie będziesz miała żadnego zasranego A D H D. Ty tylko będziesz się jąkała czasami, co? No, przecież wszyscy się prawie jąkają. Zwłaszcza te kretynki, czy one też chyba najprawdopodobniej się jąkają. No. No to co, proszę pani, idziemy na to przedstawienie? No właśnie, my nie, musi, nie, nie możemy się do tego przedstawienia się doczekać. Nie, dziewczyny? Mam rację? Oczywiście, Patrycja. No, w ogóle zgadzam się z tobą w stu procentach. Co, idziemy? Oczywiście. No to chodźcie, ja idę z kartką. A proszę pani, tak słucham. A są widzowie na widowni, czy tak po prostu będziemy stali jak debile i czytali te kartki? Bo ja nie rozumiem. E, cóż, widzowie przyjdą, ale tylko wtedy, jak będą te... A to będzie, a jak zanim widzowie przyjdą, to będziemy mieli próbę? Nie, co ty gadasz, Klaudii? Opętało cię, porąbało? Przecież w ogóle... Ach, nieważne. Chodźmy już do, na, na, do tego przedstawienia, bo, bo zaraz się spóźnimy. Dobrze, proszę pani, skoro pani tak nalega, no to możemy w takim razie pójść. Cholera jasna, jeszcze w tej kietce muszę pójść. No naprawdę. Uff. To czekaj na mnie, Charlie. Przecież czekam, Inui. Dobra, chodźcie. Chodźcie, dziewczyny, musimy tam przyjść, no musimy tam pójść. Dokładnie. Ja już się nie mogę doczekać tego przedstawienia, będzie ono zajebiste. Właśnie. Jezu, nie pieprzcie, tylko chodźcie najlepiej, co? No dobra, dobra, Edyta, ty nie musisz nam, ty nie musisz nam mówić, ty nie, ty nie musisz nam mówić, co mamy robić do cholery. Dobra, nie, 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 nie pieprzcie, tylko powiedziałam, tylko idziemy. No dobra, dobra, ty się nie drzyj na nas, nie drzyj mordy. Dobra, dobra, Sabina, idziemy. No to idziemy w takim razie, moje drogie. No to chodźmy, na co wy czekacie do cholery? Właśnie. Ej, idziecie w ogóle, czy stoicie nie wiadomo co? No przecież idziemy, nie widać. Widać, widać, nie drzyj się. Właśnie. Bo to twoje dacie mordy nic, nic nie pomaga. No. No idziecie czy nie? No przecież idziemy, no dziewczyny, nie musicie się tak drzeć nam. Jak jacyś cymbały normalnie. O, widzę, że wszyscy prawie są. No, z wyjątkiem nas. A w ogóle mam taki świetny plan, co zrobić. No, jaki? Może będziemy stały na czatach i nie będziemy tego obserwować, tego przedstawienia. Być może. Chodźcie, idziemy. O, widzę Oktawię, Sebastiana, jakąś małą żółwicę, Elenę, Marka.
Chłopskiego kota, Mercat, Baby Box, Juliet i Barbarę. Ej, słuchajcie, chyba Juliet dawno nie widzieliśmy. No, ej, musimy koniecznie powiedzieć jej, że, że ona powróciła. Że my powróciłyśmy, bo, bo ona nas dawno nie widziała. Widać, że wszyscy prawie są na widowni. Arletta i Anita. Co to w ogóle za gówno? Ale o co ci chodzi? Co to w ogóle jest? Co Arletta ma tutaj, tutaj na łbie przyklejone jakieś dziadostwo? Ale Sabina, o co ci chodzi? Nadia, no zobacz. Arletta ma przyklejone drzewo. Może na, namalowała na dzisiejsze przedstawienie czy coś takiego. No, dobra, kupujemy te bilety, bo już nie mogę się do tego doczekać przedstawienia. Dzień dobry. Dzień dobry. Czego tu chcecie? A my, wie pani co, bo my tylko na przedstawienie przyszliśmy i chcie, chciałybyśmy zamówić e, bilety. Dobrze. Już sprawdzam. A w ogóle jak pani ma na imię, ta fioletowa kotka? Claudie Miał, ten. Co ja gadam, co ja pieprzę w ogóle. E, Chloe Miał. Chloe Miał, zgadza się. A wy resztę jak macie na imię? Paula, Claudie, e, Charlie, Inoue, Patrycja, Agata, Cornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena, Fiona, Edyta i Nadia i Sabina. A, no dobrze, no to w takim razie mam was na liście, możecie iść. Dziękujemy bardzo. Chodźcie teraz na scenę, e, Charlie i no i Claudie i no i ten, Paula. Dobra, no to idziemy na scenę. Witamy was na dzisiejszym przedstawieniu. Dzisiaj będzie przedstawienie o tym, jak dziewczyny uciekły z lasu. O, coś mi się zdaje, że jakoś poznaję tą dziewczynę po facjacie. Serio? Jak ma na imię? Ona, wiesz co, ona jest tutaj nowa. Charlie i Noe. A, cześć Charlie i Noe. W ten, w tej, w żół, ten, zielonych, e, fioletowych sukniach. Skąd nas rozpoznałaś? Właśnie. Czy my ci wyglądamy na, na osobę, którą jesteśmy tu pierwszy raz? Przecież przedwczoraj przyszłyśmy, nie? Inoue? Oczywiście, Charlie. A, no to ja, jak, jakby ktoś nie wiedział, to ja nazywam się Oktawia. Ja Sebastian. Ja jestem małą Beth. Ja Elena, ja Marek, ja Chłopski Kot, ja Merkat, ja Baby Box, ja Juliet i ja, ba ja Barbara. Barbara? Nie widziałam cię tutaj. Jesteś nowa? Co ty pieprzysz, Paula? Ja, ja jestem tutaj stara od dawna. A, rok temu przyszłaś, tak? Oczywiście. Proszę pani, a co to w ogóle za kartka? Ta różowa kartka, o to ci chodzi? No. To, to kartka jest, że ja jestem reżyserką, ale nie o to mi chodzi. A o co? Różowa kartka, co pani ma w ręku do cholery, to co to jest? A, jakby w razie czego y, ktoś zapomniałby tekstu. A, no dobra. No spoko, dzięki, dziękuję pani za przypomnienie.
Juliet? Co ty tu robisz? Patrycja? Nie widziałam cię. Kopelat! Nie, nie wiedziałam, że ty tu jesteś. Cześć. Słuchaj, jest Cornelia i wszyscy? Są przecież. Idą. Hej, Juliet, Kopela, dawno się za tobą stęskniłyśmy, co? Tak, Agata, wiecie co? Ja jestem na widowni. Znaczy, oglądam przedstawienie, jak to ma wyglądać. Mam nadzieję, że te kretynki nie będą na tej widowni. Masz na myśli Franie, Franie i Walerię, tak? Tak, moją głupszą siostrę i, głup, i, i głupszą siostrę Fiony, jakby ktoś nie wiedział. A, no spoko. Jak coś, to będę patrzył na przedstawienie waszych koleżanek, czy co to tam... W ogóle co to Arlet sama za drzewo? A jakieś przyklejone, później się o, nie, o nią to zapytamy, nie? Patrycja? No, oczywiście, Agata. Dobra, nie musimy spieprzać Juliet, bo jest e, dziewiętnasta dwadzieścia pięć. No to chodź, Agata, na co ty czekasz? No idziemy przecież. Dobra, my będziemy stały na czatach. Nie wiem jak wy. Albo wiesz co, może wyjdźmy z tego, z tego przedstawienia. No zwariowałaś, przecież dopiero co przyszłyśmy. O, Juliet! Kopelat, jak dawno się nie widziałyśmy. O, cześć Cornelia. Ja, ja też się tak długo, długo nie widziałam. Co tam u ciebie? Co ty to w ogóle robisz po pierwsze? Wiesz, chciałyśmy tylko obserwować wam przedstawienie, jak to, jak wszystko i dlaczego. A, spoko. Nie wiedziałam, że ty też tu przyszłaś. No bo przyszła! Ty mnie za idiotkę. Dobra, Cornelia, nie wyzywaj mnie, okej? Dobra, dobra, Juliet. Ale dobrze, że chociaż się zabiłaś na tym przedstawieniu. O Boże, moja przyjaciółko. Naprawdę się tak do, do, dawno, ale to bardzo dawno nie widziałyśmy. Dobra. Ja już idę na swoje miejsce, pa. O, Barbara, siema. Hej, Cornelia. O, Oktawia! Nie wiedziałam, że to ty jesteś. O, cześć Cornelia, nie widzieliśmy się tu od dawna, od rok. No dokładnie. Chodźcie dziewczyny, idziemy. No dobra, dobra. No to my w takim razie pójdźmy na czaty i wszystko będzie pod kontrolą. Dokładnie. Mam nadzieję, że te idiotki nie będą tutaj nas przeszkadzać. Bo jak będą nas przeszkadza- przeszkadzały, to naprawdę się wkurzę. Nie wiem, co będzie. Właśnie. W ogóle czemu Anita i Arletta tam stoją, to nie wiem. Może czekają, zanim pójdziemy na czatach. Znaczy, jesteśmy na czatach oczywiście. Dokładnie. Dobra. Fiona, ty będziesz tu. Najwyżej się później tam ustawiacie, nie po kolei, tak jak było, tak jak teraz to ustawiam. I Nadia i Sabina oczywiście. Tylko gdzie je tu umieścić? Na samym końcu. To będzie idealny pomysł. Dobra, będziemy stał tutaj na czatach we dwunast-, w dwunastkę.
Nie wiem jak wy, ale to chyba jest niedobry pomysł, żebyśmy tutaj stały na czatach, jak debile, co? Weź przestań, Aurora, to nie, to nic poważnego to jest, co nie? Oczywiście. Już nie mogę doczekać, kiedy się zacznie to przedstawienie, co nie? Oczywiście. Dobrze, Charlie, powtórz. Dobrze, i zanim zaczniemy przedstawienie, chciałam wam o coś powiedzieć. Słuchamy, słuchamy, słuchamy. E, wiecie co? E, zanim zacznę przedstawienie, witajcie, powitajcie naszych e, tutaj e, naszych e, szkrabów, które mają czternaście piętnaście lat. I zaraz zaczynamy przedstawienie. O, brawo! Już się nie mogę doczekać, co to będzie, Barbara. Ja też, Juliet. Ej, a się w ogóle znamy? Nie, ale może się przedstawić. Jestem Juliet. Ja, ja Barbara. Miło cię poznać. Ciebie również. Dobra. Oglądajmy to przedstawienie, bo naprawdę szlak nie zastrach. Dobra, dobra, Barbara. Ty nie pieprz, tylko oglądaj. Dobra. Dobrze. W takim razie zaczynamy przedstawienie. Charlie, ty czytasz pierwsza. Zaraz, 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 proszę pani. A czemu Arletta ma na, na sobie to zasrane drzewo? Masz na myśli, że przyklejone? Arletta, a, czy, a z czego robiłaś to drzewo? Eee, z tego, z bloku. To nie wygląda mi jak na blok. Właśnie. No to sorry, no to na kartce robiłam i to wycięłam, no. No dobra, dobra, wierzę ci. Dobra, zaczynam przedstawienie. Ale chwila, moment. Czy ja muszę w tym gównie występować? Tak, i nie musisz marudzić, bo, bo ten... Bo jak widzowie ten... E, no wiesz, bo jak widzowie powiedzą, że jest jakaś... No nie wiem, jakby to powiedzieć. Taka trochę dziwna, że masz to na sobie, więc musisz to mieć. I przestań marudzić, Arletta, bo naprawdę twoje maru- marudzenie nic nie da. Dobra, Klaudii, stul, stul mordę, bo naprawdę nie wierzę. To drzewo ciągle to spada z tego, z tej głowy, że normalnie, nie wiem. Arletta, cicho, przedstawienie się zaczyna. Dobra, dobra. Tak więc, Charlie, e, to jak mam tą, tą, tą kartkę, to powiedz mi, że... To powiedz e, bez, bez podglądania, że e, tu, ma, tu masz napisane coś, jakieś bazgroły na kartce. Dobrze. No to w takim razie wychodzisz do sceny, wchodzisz jeszcze raz. Ciekawe, co ona będzie robiła. Ja też jestem tego ciekawa. Wchodzisz i mówisz, jestem Charlie i tak dalej. Dobrze, jestem Charlie. Piętnastoletnia shorthairka, która ciągle łazi po naszym mieście. Brawo, super! A teraz Inui, zapraszam cię również na scenę. A Arletta, y, proszę pani, Arletta ma coś powiedzieć? Nie, nic nie musi mówić. Ona jest drzewem. Jak zaraz mnie szlak trafi. Dobra, Arletta, przestań marudzić. Dobra, dobra. Inui, y, ty czytasz, znaczy ja mówię, możesz wymyślić sobie własne słowo. To, to, nie, to, to nie znaczy, że jak nie mam coś na kartce, to nie ma, nie, nie, nie musisz tego powiedzieć. Ale żeby chociaż, żebyś spróbowało, nie?
No dobra, spróbuję. A co mam powiedzieć? Nie wiem, na przykład Charlie? Może coś? Dobrze. Ale zaraz, chwila, przecież jak własnymi słowami? No normalnie, bo mi się nic nie zmieściło na kartce. A, no tak. Moja droga Charlie, czy chciałabyś może ze mną zatańczyć? Jak kiedykolwiek jakiś książę z bajki. Oczywiście, Inui. Dlaczego? Czemu nie? No to chodź potańczymy. Świetnie, świetnie. Świetny balet, dziewczyny. Teraz Claudia i Paula wy, wchodzą na ten, na widownię. Znaczy i, idą, wychodzą z sceny i idą jeszcze raz. Cholera jasna, ile to, ile to godzin będzie to trwało. Ja chcę już koniec! Charlie, dopiero się zaczęło. Nie marudź. Teraz Claudia i Paula wchodzą na scenę. Dobra, dobra. Chodź, Paula. Chodź, ty, Claudia. Dobra, co mamy teraz najpierw powiedzieć, proszę pani? E, musicie powiedzieć, że... Że Paula musicie również prosić do tańca. Dobra, dobra. Czy chciałabyś, Claudii, prosić ze mną do tańca? Jak idealny książę z bajki? Ej, nie kradnij mojego słowa. To był mój tekst. No ale co z tego? Przecież to przecież pani... Przecież pani Chloe sama powiedziała, że możemy wymyślić własnymi słowami. Ale nie to same. To nie było tak w naszym planie. Ech. Skoro nalegasz, no to jeszcze raz. Czy chciałabyś może yy, ze mną zatańczyć? Właśnie tak. No, widzisz? To po co było marudzić? Do cholery. Dobra, Claudii. Chodź. Okej, Paula, jak sobie życzysz, to oczywiście z tobą zatańczę. Świetny balet, Paula i Claudii. Naprawdę, jestem z was bardzo, ale to bardzo dumna. Serio? Proszę pani, myślałam, że, że spieprzyliśmy ten, to przedstawienie. Nie spieprzyliście, kochani. W ogóle idź, wychodźcie ze sceny. Teraz ja wam coś powiem. Dobra, dobra. Chodźcie, wychodzimy. Co moja stara robi? Nie wiem, ona prosiła dziewczyn, żeby schodziły ze sceny. A co z Arlettą i Anitą? Nie mogą być? No to się ich za- no to się ich zapytaj, jak nie wiesz. Mamo, y, czy, czy Arletta i Anita powinny też wyjść ze, ze sceny? Nie, kochanie, oni tylko muszą tak siedzieć do końca, do, do końca przedstawienia. Ja już myślałam, że one też y, wychodzą. Nie, one są drzewami. To dlaczego Anita nie ma na sobie ubioru, tak jak Arletta? Nie wiem, no zapomniała czy co. Czy musi tak stać, jak nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo co. Dobra, Felina, nie przeszkadzaj mi, bo widzowie nas oglądają. Dobra, dobra. Dobra, y, jeszcze Inui i Charlie, wychodźcie ze sceny. I wychodzimy, pani Chloe. Sorry, Claudia i Paula, nic się nie stało, Inui.
Dobra, dobra, teraz ja mam coś ważnego do powiedzenia. I co powiecie na to przedstawienie? Myślę, że było fajne. Właśnie. Więc teraz musimy iść do domu. Jak do domu? Przecież musicie do końca to obejrzeć. Ale jak sama pani mówiła, no to idziemy. No dobra, dobra, niech wam będzie. Co ona, co, co, co ma strach głupoty pieprzy w ogóle? No tam nie, wiesz. Nieważne, to ci powiem, powiem kiedy indziej, albo tam nie wiadomo kiedy. Dobra, dobra, no. Musimy się dowiedzieć, co tam ona robi. Ona chyba najprawdopodobniej kończy to przedstawienie. Dokładnie. Dobra, zatem, jak chcie, chcecie iść do domu, to proszę bardzo, nic, nic nie szkodzi. Możecie obejrzeć przedstawienie innym razem. Chociaż wątpię, czy to, to, to gówno nagrywa, czy nie. Jak nie nagrywa, to powiem, yy, no wiecie, tej pani przy kasie, żeby nagrywała, żeby wzięła kamerę i sobie ewentualnie nagrywała nas, jak to, jak to wszystko wygląda. Ale dobra, jak chcecie, jak chcecie sami, możecie iść do domu. Nie, nie jestem, nie jestem ten, nie gniewam się na, na was. Skoro pani tak nalega, no to chodźmy. A ciekawe, czy to i, ten... A czy, ciekawe, czy to przedstawienie poszło sukcesem, nie? Oczywiście chyba, że poszło. Chyba, że będziemy tu, chyba, że zostaniemy tu z dziewczynami. Co o tym myślisz? Myślę, że to zajebisty pomysł. Spoko. Chodź, chłopski kocie, musimy tu zostać. Dobra, dobra. Jakby się coś działo, to ten... To będziemy tutaj sta- stali. Dokładnie. Dobra. Dziewczyny, chodźcie i Sebastian. Chodź, Oktawia, idziemy. Już idę, Sebastian, poczekaj na mnie. Dobra, dobra, i teraz y, zapraszam. Y, a czemu wy tutaj zostaliście? Jakby się coś działo, proszę panią, no to ewentualnie musimy tu zostać z dziewczynami, jakby ktoś, jakby ktoś nie wiedział. A, to spoko, możecie zostać. Dobra, jeszcze tutaj byłam dziewczyny. Charlie, Nui, um, Claudie, Paula, chodźcie. Już idziemy. Czemu widzowie już poszli? Nie wiem, bo przekazała mi ważne informacje i poszli do... Z tym. Poszli na chatę. A, no tak. Zapomniałam. Ciekawe, czy to przy... ten... Jakie przyjęcie, co ja pieprzę. Yy, ten... Przedstawienie poszło sukcesem. Też e, słyszałam, że jak wyszliśmy ze sceny, to Merka coś się pytała Baby Box, że to chyba najprawdopodobniej przedstawienie też poszło sukcesem. Coś mi się wydaje. Ja bym tego, ja bym na twoim miejscu powiedziała, że to przedstawienie poszło słabo. Co? Jak słabo? O co ci chodzi? No mam na myśli, że wiesz. Że wiesz, że trochę jąkaliśmy czasami i wiesz, o co mi chodzi. No wiem, o co ci chodzi. Ale dobra, to o takich rzeczach teraz gadamy. Nie, nie gadamy o pierdołach, tylko co my robimy teraz.
Nie wiem, idziemy też na chatę? Nie, no coś ty, Inui. Przecież musimy tu zostać. Ale zostać, ale Charlie, no. No Inui, no. Błagam. Zostańmy jeszcze tutaj na, na jakiś czas. Zanim, e, przesta- zanim my pójdziemy do domu. No dobra, dobra, Charlie, sam, sama tego chciałaś. Arletta, dobrze, że nic nie mówiłaś, bo byłaś drzewem. I Anita tak samo. Czemu w ogóle nie miałaś stroju? Zapomniałam na przykład. A, no zapomniałam też. Cóż by powiedzieć? Wygląda na to, że jesteśmy... No, że... Wygląda na to, że jesteśmy... Że to przedstawienie poszło nam świetnie. Bez żadnego jąkania. Ale Charlie przecież poszło trochę coś z jąkaniem nie tak. Klaudii, co masz na myśli? Nie również za jakiegoś, jakiegoś wariata. No dobra, dobra. Spokojnie, Charlie, to nie było tak naprawdę. Co my robimy teraz? Wychodzimy ze sceny. No dobra, dobra. Ale po co łazić jak debile? Nie możemy tu zostać? Przecież możemy. Proszę pani, możemy tu zostać na scenie? Oczywiście. Widzicie? Mówiłam. Możemy tu zostać. Dziewczyny, chodźcie! Chodźcie szybko! Wychodźcie. Już wychodzimy. Chodźcie, dziewczyny, chodźcie. Nie będę czek- nie będę cze- nie będziemy czekali za wami. Dobra, przecież idziemy, nie widać. Widać, widać. No właśnie. A gdzie są widzowie? Poszli do domu. To czemu wy nie poszliście też do domu? No bo musimy tu... No bo jakby się coś działo, to to jesteśmy z wami. Jakby ktoś nie wiedział. Jak, jak rok temu też coś tam było, coś się tam działo, to musimy też do was przyjść. Dokładnie. Chłopski kot ma rację. Idziecie, dziewczyny? Idziemy, idziemy. Och, nareszcie na miejsce. Szkoda, że oni poszli, co nie? To by wtedy przynajmniej mogli zostać z nami. No właśnie. Dobra, mówcie to, to jest grane. E, aha. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest grane, to ten. To, no wiecie. To musimy tutaj z wami wiedzieć, jakby jakieś kretynki przyszły, czy coś. Znaczy, wasze siostry. Frania i Waleria. Znaczy, no wiecie o co chodzi, że wasze siostry, no Frania i Waleria, ten. Jakby ktoś nie wiedział, Fiona i Aga. A, to spoko. Nie wiedziałam, że one też tu... Zaraz, zaraz. Przyjdą? One przyjdą na pewno. Tak, one przyjdą. Nie, no to jakoś chyba... To chyba jakiś koszmar. Naprawdę, ja nie chcę widzieć mojej siostry. No wiem, że jej nie lubisz, ale... Cóż, życie. Z głupkami się nie dogadasz. Dokładnie. Dobra, no to może i wy, wychodźmy też do sceny, bo naprawdę nie chcę tego widzieć na oczy. Dobra, dobra. Sama się prosiłaś. No to chodźcie, na co wy czekacie? No dobra, to chodźmy.
A, a pani Chloe tu zostaje. A, no zapomniała. A gdzie wyjdziecie? Wychodzi ze sceny, bo naprawdę e, jak usłyszała, jak Fiona usłyszała, że jej siostra będzie, to, to naprawdę się zdenerwuje. A, no tak. Zapomniała, bo one was dokuczały. Znaczy, one dokuczały mojej córce i jej koleżanki w sklepie rok temu. A, no to akurat, no to, no to tak się składa, że one też tu przyjdą na przedstawienie. Dokładnie. Chodźcie. Idziemy, wychodzimy ze sceny. Co my robimy teraz, e, pani Chloe? Jak sami wiecie, musicie być tutaj na scenie przez jakieś parę minut. A, no tak.